Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj upieczymy ciasto monte na czekoladowym biszkopcie. Zaczniemy od zrobienia biszkoptu czekoladowego, na który składać się będą sześć jajek, sto gramów mąki pszennej tortowej, sto dwadzieścia gramów cukru, trzy łyżki kakao, jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Oddzielamy sobie białka od żółtek. Białka dajemy do miski, plus szczypta soli. Włączamy mikser i ubijamy białka na sztywną pianę. Jak już będziemy mieli sztywną pianę, powoli dodajemy cukier. Ta piana zrobi nam się taka szklista ładnie. A po cukrze przyjdzie kolej na żółtka. Najlepiej dodawać je pojedynczo, żeby nie pozbyć się tego powietrza z piany. Dodajemy, mieszamy, dodajemy, mieszamy, aż do wykończenia żółtek. I ostatnie żółtko przemieszajmy jeszcze chwileczkę, odkładamy mikser. Bierzemy sobie osobne naczynie i przesiewamy mąkę, kakao i proszek do pieczenia. Przesiewamy przez sitko. To szybko idzie. I teraz taką przesianą mieszaninę będziemy dodawać do naszych białek, żółtek i cukru, które żeśmy wcześniej przygotowali. To robimy już ręcznie, bez użycia miksera, łyżką, w naszym przypadku drewnianą. Po trochę dodajemy, mieszamy. Delikatnie, zdecydowanie pamiętajmy o bokach, o spodzie samym, żeby ta mąka nie opadła i nie została. A jak dodamy już całą mąkę, wymieszamy dokładnie. Odstawiamy na moment miskę, żeby wziąć foremkę. Sam spód wykładamy papierem do pieczenia. Wylewamy naszą masę na ciasto.
Rozprowadzamy po całej powierzchni dna tej foremki. Wyrównujemy lekko. I taką foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza, używając grzałki góra i dół. Pieczemy około dwudziestu minut. Na koniec pieczenia można sprawdzić patyczkiem, wbijając sam środek ciasta, czy się upiekło. Patyczek czysty, ciasto upieczone. Wtedy wyłączamy piekarnik, ale przez piętnaście minut w zamkniętym piekarniku trzymamy jeszcze biszkopt. To zminimalizuje opadnięcie tego biszkoptu. Po tym czasie wyjmujemy foremkę z piekarnika, odcinamy boki od foremki. Delikatnie przewracamy foremkę, wyjmując ciasto z foremki. Zdejmujemy powolutku papier. Jeszcze raz przewracamy do góry. I taki biszkopt zostawiamy do całkowitego wystygnięcia. Po trzydziestu minutach około, kiedy biszkopt jest już zimny, musimy odciąć tą wierzchnią skórkę. Jeżeli ją zostawimy, to ciasto może nam się rozjechać w międzyczasie, bo ta skórka się odkleja. Powolutku, cierpliwie odcinamy całą skórkę. I nam się udało. Biszkopt jest przygotowany do późniejszego składania ciasta. Zostawiamy go, a my się zajmujemy masą budyniową. A tutaj będziemy potrzebowali półtora litra mleka, czterech budyni waniliowych bez cukru, sześćdziesięciu gramów mąki pszennej tortowej, siedmiu żółtek jaj, dwustu dwudziestu gramów cukru, trzystu gramów masła lub margaryny i półtorej tabliczki czekolady mlecznej. Stawiamy sobie garnek na gazie, wlewamy mleko, podłączamy gaz. Nie za duży, powoli, spokojnie, niech to mleko się gotuje. A my robimy mieszaninę z żółtek, które musimy w misce rozbić aż podwoją objętość. Jak już to się stanie, dodajemy wtedy cukier. Najlepiej partiami, będzie nam łatwiej to rozmieszać go z żółtkami. I mieszając mikserem robimy kogiel-mogiel, czyli łączymy żółtka z cukrem aż do momentu, kiedy zmienią nam kolor na jaśniejszy, tak jak w naszym przypadku. Wtedy dodajemy mleko. No, przemieszajmy sobie szybciutko, połączmy jedno z drugim. A teraz dodajemy mąkę. Mieszamy.
I dodajemy budynię. Najlepiej robić sobie to tak po trochę, łatwiej nam będzie rozmieszać z całością. Dodajemy, mieszamy wszyściutko razem. Proszę uważać, bo troszeczkę zadyma się robi, ale nie szkodzi. Powoli wszystko żeśmy dodali, wymieszali. Jeszcze ostatnie ruchy mikserem. I mikser odstawiamy. No i prawdopodobnie mleko już się zagotowało. Tak jak tutaj w naszym przypadku bierzemy sobie trzepaczkę i wlewamy mieszaninę jaj, mąki, budyni do naszego mleka. Najlepiej trzepaczką, żeby nie powstały grudki. I wlewamy, wlewamy, mieszamy, mieszamy. Niestety mieszać będziemy musieli do momentu, aż nasz budyń się zagotuje. Nie możemy przestać, bo jest ryzyko przypalenia się wszystkiego, a nie o to nam chodzi. Więc gotujemy, mieszamy, mieszamy, to nam gęstnieje w międzyczasie. Tak jak Państwo tu widzą, mieszamy, mieszamy, aż powstaną takie gejzery powietrza. O, tu, widzieli Państwo? To jest moment, kiedy bo nasz budyń się zagotował, wyłączamy gaz. Ugotowany budyń dzielimy na dwie równe części. Myśmy posłużyli chochalką się, żeby było równo mniej więcej. A teraz musimy zająć się czekoladą. To znaczy Państwo mogą w sumie przygotować ją wcześniej. Musimy ją posiekać na drobniutko. Myśmy zrobili to blenderem, można na desce nożem. Jak będzie posiekana, łatwiej będzie ją połączyć z jedną częścią masy budyniowej. I tak jak mówiłem, dosypujemy do masy budyniowej, teraz mieszamy. Masa budyniowa jest ciepła, więc ta czekolada się roztopi w trakcie mieszania, zmieni swoją konsystencję i połączy się z całkiem z jednym składnikiem z drugim i powstanie masa budyniowa czekoladowa. Teraz przykrywamy folią spożywczą lub aluminiową. Jak przykryjemy wierzch, to nam nie zrobi się kożuszek, więc niepotrzebny nam kożuch przykrywamy z góry i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. A po chwili, może trochę dłuższej, kiedy budyń już się wystudzi całkowicie, zdejmujemy folię. Jest budyń zwarty, twardy. Taki ma być. Jeżeli będzie miał inną konsystencję, proponuję zrobić jeszcze raz, bo coś wyszło nie tak. Będziemy nasz budyń przekształcać w masę budyniową. Do miski dajemy masło lub margarynę. Jak pokroimy sobie na kosteczki, będzie łatwiej nam utrzeć na puszystą masę. I mikserem rozcieramy.
A jak już stwierdzimy, że wystarczy, dodajemy nasz wystudzony budyń. W tym momencie zajmujemy się waniliową częścią, czyli tą jasną. Do naszego masła lub margaryny dodajemy zimny budyń i mieszamy wszystko razem. W trakcie dodawania tego zimnego budyniu konsystencja się zmienia. Po dodaniu ostatniego, e, części zimnego budyniu proszę to mocno wymieszać. Masa musi się zrobić jednolita, taka gładka, bez grudek, tylko nie za długo, żeby się nam nic nie zważyło. Jak Państwo zobaczą, odkładają mikser i zajmujemy się drugą częścią. A druga część to masa budyniowa ciemna, czyli czekoladowa. Druga miska, druga porcja margaryny lub masła, pokrojona w kosteczkę. Mikserem ucieramy na puszystą masę. Tutaj dodajemy ten budyń czekoladowy, zimny. W trakcie dodawania również konsystencja się będzie zmieniała. Po dodaniu wszystkiego budyniu również tu musimy wszystko przemieszać, żeby uzyskać jednolitą, gładką, bez grudek masę. Mieszamy, mieszamy. Tutaj również nie za długo, żeby się nie zważyło, tyle tylko, żeby masa była jednolita i gładka. Odstawiamy sobie miski, zajmujemy się składaniem ciasta, ale zanim to zrobimy, potrzebujemy jeszcze przygotować poncz do nasączenia biszkoptu. I tutaj potrzebujemy dwieście mililitrów przygotowanej wody, jednej łyżki cukru i opcjonalnie dwóch łyżek likieru amaretto. Bierzemy sobie blaszkę, w której piekliśmy biszkopt, wykładamy świeżym papierem do pieczenia. Na spód wykładamy nasz biszkopt upieczony wcześniej, wystudzony i nasączamy ponczem. Ponczu jest dużo, spokojnie, dobrze nasączamy. Dokładnie róbmy to. Jak Państwo widzą, prawie cały poncz zużyliśmy. Teraz wykładamy masę budyniową waniliową na spód. Jak zrobimy to partiami, łatwiej będzie rozprowadzić po całej powierzchni biszkoptu. I teraz rozprowadzamy. Na początku, jak będą Państwo rozprowadzać łopatką, nie odrywając, to wszystko się nie będzie podnosiło do góry. Dopiero później podnosimy łopatkę, rozprowadzamy po całej powierzchni, wyrównujemy. A na tak przygotowaną masę budyniową waniliową wykładamy masę budyniową czekoladową. Tu proponuję jeszcze mniejsze, e, części tej masy wykładać, ponieważ pod spodem mamy również budyniową masę, żeby nam się nie podnosiło, nie zrobiły jakiejś dziury. Powolutku porozkładać. I tak jak poprzednio łopatką, nie odrywając, rozprowadzamy, a później wyrównujemy, uzupełniamy, równamy.
A wierzch naszego ciasta dekorujemy orzechami. W oryginalnym przepisie są orzechy laskowe, ale nic się nie stanie, że ktoś z nas użyje włos-, orzechów włoskich. Orzechy, jak Państwo widzą, są bardzo mocno posiekane. Rozsypujemy po całej powierzchni naszego ciasta. Dekorujemy ładnie. Ilość orzechów wystarczy na grubą warstewkę. A teraz jeszcze lekko dociśnijmy je, żeby podczas krojenia nie obsypały się, tylko były przy cieście. Ciasto wkładamy do lodówki minimum na dwanaście godzin, żeby masy dobrze stężały. A później życzę smacznego. Zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.